Tylko że teraz to będzie pierwszy film o trzeźwiejących alkoholikach, którego nie ma jeszcze w Polsce, nie?
Filmów o chorobie alkoholowej powstało już od zaje...
Że ho ho!
ale ten będzie czymś zupełnie nowym.
Bo to będą prawdziwe historie prawdziwych ludzi, a nie odgrywane role.
Siemaneczko, z tej strony Paweł, alkoholik, witam i zapraszam na Pasaż, czyli pamiętnik alkoholika starającego się anulować żale.
Polecam, Paweł robi dobrą robotę. Znam nawet gościa, który pod wpływem jego TikToków zaraził się trzeźwością.
Pierwszy, drugi, trzeci raz zacząłem go słuchać i mówię, kurczę, no rzeczywiście da się. Tam ludzie sobie nawet żartowali i mówię, kurde, tak bez alkoholu?
Już w tym tygodniu przylatuje do mnie sam Tomasz Malara, czyli reżyser filmu Rzuć to i żyj, po to, żebyśmy razem wspólnie nagrali już najprawdopodobniej ostatnie zdjęcia.
Tak, więcej bohaterów film już nie pomieści.
Także mordeczki, z tej okazji chciałbym Was tutaj zaprosić na najróżniejsze spoilery, które pewnie gdzieś tam będziemy wrzucać podczas tego tygodnia. Nie widziałem, nie słyszałem o filmie, który, który był skupiony właśnie na tym trzeźwieniu.